Również chciałbym zasygnalizować sprawę komunikacji publicznej. Jak Państwo wiecie, my dopłacamy do kursów jarocińskich linii autobusowych i w tej chwili ta komunikacja odbywa się z dotacją gminy. Nie są to pieniądze bardzo duże, ale w tej chwili te przepisy obowiązujące i zasady i propozycje, które są ze strony jarocińskiej spółki, są takie, że mogą jeździć, ale będzie nas to kosztować nie 15, nie 1,5 tysiąca na miesiąc, ale 10 tysięcy na miesiąc i w tej chwili trzeba po prostu szukać innego wariantu. Tutaj napomknąłem też o kwestii transportu publicznego. W tej chwili trwają rozmowy z jarocińskimi liniami autobusowymi odnośnie utrzymania tych kursów autobusów, które w tej chwili się odbywają, one są potrzebne. Jeżeli będzie sytuacja taka, że się nie dogadamy, to będziemy szukać innego rozwiązania, chociaż no, transport jest to taką też dziedziną, że tu nie można eksperymentować, bo ludzie do pracy czy młodzież do szkoły musi dojechać i musi dojechać w godziwych warunkach.